Dobry, jeżeli uważasz, że Brown zrobił niezły syf w Sejmie, to znaczy, że nie widziałeś, co zrobił Erik ten Hag z Manchesterem United. Diabełkom nie pomoże już nawet gaśnica, tam trzeba brać pług i orać. A ja zapraszam was na skrót tej wspaniałej połowy sezonu w ich wykonaniu. Pierwszy test po presezonie to Wilki, które zostały bez trenera na 3 dni przed startem ligi. Brzmi jak łatwe zadanie, ale dla Manchesteru United nie istnieje takie pojęcie jak łatwe zadanie. Nie wiem, co Łysy Mesjasz oraz jego sztab szkoleniowy robili podczas przygotowań do sezonu, ale na pewno nie przeprowadzali treningów, bo fizycznie czerwone diabełki wyglądały jak gracze Ligi Legend, którzy wbili mastera. Przebłysk geniuszu Wan-Bissaki oraz duża głowa Varana sprawiły, że United potrafiło przepchnąć to spotkanie kolanem. Ale spokojnie, spokojnie, to pierwszy pojedynek, dajmy im czas, zaraz zaczną grać lepiej. I faktycznie, do pewnego momentu w meczu z Kogucikami grali lepiej. Do pewnego momentu, bo nagle coś pękło i przestali kryć, atakować, biegać, wykazywać inicjatywę. Pozostawili jedynie rozczarowanie. Bez paniki. Wilki to pierwszy mecz, wiadomo, Tottenham zaskoczył, no może się zdarzyć, ale Nottingham Forest to już bez problemu będzie robione. I pewnie by tak było, gdyby ustawienie nie było dziurawe, a Onana nie podskakiwałby na różnych częściach ciała podczas tych dwóch bramek. Jednak duchy 99 roku spoglądają na Old Trafford i od czasu do czasu dają się we znaki przeciwnikom. Akurat wypadło na to spotkanie. Co prawda czerwona kartka oponentów mocno pomogła przepłaconym piłkarzynom, ale trzeba oddać, że zaliczyli bardzo ładny powrót, aż Łysy się uśmiechnął. Arsenal Manchester United to już jest drugi poważny sprawdzian i tym razem diabełki wychodzą na prowadzenie. Na jakąś minutę, dosłownie kilkadziesiąt kroków później jest już remis. Łysy zgarbił się jak Quasimodo, potrząsnął głową i zaczął myśleć, jakiego by tu jeszcze zawodnika z agencji jego syna sprowadzić. Niestety okno transferowe było już zamknięte. Hojlund i Amrabat muszą poczekać na swoich braci przynajmniej do stycznia. Po długich minutach archaicznego futbolu United wyprowadza kontrę i strzela bramkę. Ze spalonego, więc nie jest uznana. W 96 i 101 minucie Arsenal dopnie swego i można powiedzieć, że wygrał futbol, bo to kanonierzy chcieli grać, a diabełki były wystraszone jak psy podczas Sylwestra. Po tym meczu Sancho pokłócił się z Łysym i nie zagra ponownie już prawdopodobnie nigdy w tym klubie. Zapamiętajmy go z nic nie robienia i spóźniania się na treningi. Niesamowity to był transfer. A jaki tani? Nie ma stylu, nie ma wyników, a na Old Trafford przyjeżdża Brighton. Hojlund wyszedł pierwszy raz w podstawowym składzie. Łysy dumny, bo Duńczyk jest idealnym napastnikiem do jego stylu. Niestety wada jego taka, że nie trafia w piłkę. W przeciwieństwie do Welbecka, trzeba było jego zostawić w klubie, ale spokojnie, to tylko jednobramkowa strata. Ten Hag często powtarza, że na Old Trafford są w stanie pokonać każdego. Każdego Oprócz tych, których nie są w stanie pokonać, czyli w większości. Hannibal Mierbi, Bjerbi, czy jakoś tak. Ten regen Fellainiego otarł łzy kibiców, zdobywając tak zwaną bramkę honorową. Nie dodałem wcześniej, ale przed meczem z Mewami wyszły brudy na Anthony'ego, że bił swoją byłą dziewczynę, więc synek ten Haga jest wyłączony na kilka kolejnych spotkań. Końcem września nadeszła Liga Mistrzów, a z nią jeszcze więcej wylewów. Onana, bramkarz, który świetnie gra nogami i na chwilę obecną to tyle z jego atutów. W każdym razie sympatyczny Kameruńczyk się nie popisał, zresztą tak jak cała obrona. Jednak są pozytywy. Napastnik, którego United potrzebowało na już, w końcu zdobył bramkę. Przypomnę, że to koniec września. Nie każdy ten mecz oglądał i wynik końcowy może sugerować wyrównane i porywające spotkanie. To drugie się zgadza, ale należy dodać, że niemiecki zespół miał jeszcze drugi, trzeci, czwarty, piąty. No, uznajmy, że Bayern jechał na wstecznym w tym spotkaniu, a na potwierdzenie moich słów wystarczy spojrzeć w statystyki. Ale na konferencji prasowej ten Hag i tak powie, że było fajnie, że zespół zmierza w dobrym kierunku, że kupił nowy kaszkiet, który mu fituje do butów i takie tam. W szóstej kolejce Premier League Manchester United przyjechał do Burnley. Łysy się przywitał z drugim łysym, jeden wart drugiego. Czerwone diabełki startowały z pozycji tego gorszego zespołu, to też łysy Mesjasz postanowił dać całe siły do defensywy. Całe szczęście, że wiekowy Evans rozegrał mecz życia połączony z podaniem życia i Bruno wcisnął piłkę do siatki. Mogło być 0-2, ale pewien utalentowany Duńczyk ponownie nie trafił nogą w piłkę. Takim sposobem Manchester United pokonuje mocarne Burnley. Wystarczy spojrzeć w statystyki, żeby zobaczyć, ile ten mecz kosztował gości oraz jak Erik ten Hag świetnie zneutralizował piłkarskie gwiazdy drużyny gospodarzy. 26 września 2023. Niech kibice United zapamiętają tę datę, bo to jedyny dzień, w którym diabełki miały pełną kontrolę przez 90 minut nad meczem, ale jest pewien mankament. To było spotkanie pucharowe i Crystal Palace wyszło kompletnie rezerwowym składem, więc na ten wynik trzeba spoglądać przez palce. A najlepsze jest to, że za 4 dni te drużyny ponownie się spotkają, ale w lidze. Roy Hodgson wie, że jeśli tylko wystawi podstawowych zawodników, to pokaże tej łysej pale, co to znaczy futbol. Przed meczem tylko parsknął śmiechem w twarz Waltera White'a, usiadł na ławce i czekał na pierwszy gwizdek. 75-milionowy talent nie był w stanie wepchnąć piłki do bramki, w przeciwieństwie do losowego obrońcy Orłów, który pół życia jadł pasztet i przepijał herbatą. Quasimodo zaczął rzucać jakieś zaklęcia, ale to nic nie zmieniło, United przegrało. Oczywiście po meczu na konferencji te same frazesy. Dobry kierunek, DNA, pamięta historię klubu, Antony się kręci, Mount fajnie biega. Standard. Druga kolejka Ligi Mistrzów. Człowiek chodząca dobroczynność robi chyba ostatnią dobrą rzecz w tym sezonie, czyli podaje, a Hojlund w końcu trafia w piłkę. Super. 5 minut później Zaha gnoi Dalota, ale nie śmiejcie się z niego. Dalot jest jaki jest, no każdy widzi.
Hojlund strzela drugą bramkę i wykonuje swoją świetną cieszynkę, ale był spalony, więc trochę lipa. Jednak potem Duńczyk i tak strzeli tego drugiego gola. No i to by było tyle dobrych wiadomości dla United. Chwilę później Galatasaray wyrównuje, Casemiro w polu karnym fauluje, Icardi karnego marnuje, ale i tak w dupie Manchesteru wylądują dwa chuje. W Lidze Mistrzów 0 punktów, ale w Premier League trzeba zdobyć kolejne 3. Potężny Brentford. Nie jest to łatwy przeciwnik, zwłaszcza kiedy na twojej ławce trenerskiej jest holenderski Voldemort. Jensen w 26 minucie otwiera wynik, który utrzymuje się do doliczonego czasu drugiej połowy. Wtedy McTominay ratuje honor tych przepłaconych gwiazd i strzela dwie bramki. Przypomnę tylko, że od sierpnia każdy walczył o to, żeby Szkota w tym klubie nie było. Podobnie jak Maguire'a. To nie koniec popisów Scotta. W meczu z Sheffield strzela bramkę, potem przez niego jest karny, wyrównanie i po miesiącach ciągłych pomyłek Dalot trafia na ziarno, tak jak ta ślepa kura. Kolejny mecz przesądzony w końcówce. Trzecia kolejka Ligi Mistrzów, domowy mecz z Kopenhagą. No lepszych okoliczności do zdobycia kompletu punktów to już nie będzie. Onana po nie najlepszym początku sezonu zaczął udowadniać, że potrafi ruszać rękami, a niechciany Maguire udowodnił, że potrafi używać głowy. Teoretycznie czerwone diabełki powinny kontrolować resztę spotkania, ale nie zapominajcie, że to są frajerzy i z odpowiednią mentalnością to mają styczność tylko kiedy przybijają piątki rywalom. Całe szczęście, że planety odpowiednio się ułożyły i dało to siłę Onanie podczas tego karnego. Pierwsze punkty w Champions League i to od razu 3. Wybitne osiągnięcie. Radość nie trwała zbyt długo. Za 6 dni odbyły się derby Manchesteru i chciałbym powiedzieć, że w tym spotkaniu była widoczna różnica klas, ale żeby wypluć z siebie takie zdanie, to czerwone diabły najpierw by musiały prezentować jakąkolwiek klasę, a większość z nich to prezentować może jedynie psie odchody, ale nie tylko piłkarze. Psie odchody reprezentują również trenerzy tego klubu, fizjoterapeuci, analitycy, skauci, właściciele i każdy, kto przyłożył rękę do powstania tej stajni Augiasza. Jak myślicie, dlaczego Eryk jest taki zadowolony? Pewnie dlatego, że zarabia tak dużo, ale również dlatego, że nastał mecz pucharowy o tytuł Myszki Miki. Sroki wyszły rezerwowym składem. Manchester chyba też, ale ciężko mi stwierdzić, kto tam jest podstawowym zawodnikiem, a kto nie. W każdym razie czerwone diabełki w ciągu 4 dni straciły 6 bramek na swoim własnym stadionie. Fulham jest idealnym przeciwnikiem, aby, no nie żeby zamazać plamę na honorze, ale żeby tak opuszkiem palca delikatnie ją przetrzeć. Było trochę kontrowersji, w pewnym momencie Manchester miał kupę szczęścia, że zdołali utrzymać wynik remisowy. Ogólnie używanie słowa kupa w kontekście United jest bardzo trafne. W 91 minucie Fernandes wyszarpał 3 punkty. Oczywiście po meczu ten Hag powiedział, że wszystko fajnie, budowany team spirit, zawodnicy walczą do końca, szkoda tylko, że ta walka polega na machaniu balonowym mieczem. Zaczynamy rundę rewanżową Ligi Mistrzów. United wchodzi na boisko jak do siebie, zawodnicy się nie mylą, wyprowadzają piłkę błyskawicznie, Garnacho przez chwilę nie jest bucem, Antony na ławce, Co za czas, by żyć. Niestety smutny Rashford staje jakiemuś chłopu na piszczel i wylatuje z boiska. I jeśli ktoś nie słyszał o tym, co się dalej stało w tym meczu, to dla zobrazowania przypomnijcie sobie najbardziej żenującą rzecz, jaką w życiu zrobiliście. Możecie zatrzymać filmik i pomyśleć. Jak już tę myśl macie, to to spotkanie w wykonaniu diabełków jest kilkukrotnie gorsze niż twoje wspomnienie, a najgorsze dopiero przed nami. Ach, wracamy do ligi, ale najpierw zgadnijcie, kogo to głowa. Dobrze, to holenderski Mesjasz. Hojlund już trafia w piłkę, więc widać postęp. Jeśli ktoś mu powie, że to okrągłe musi wpaść do siatki, to może przebije Haalanda. Trzeba przyznać, że zawodnicy United kreowali sytuację, ale to, że ich nie potrafili wykorzystać, to już zupełnie inna kwestia. No ale za tyle pieniędzy to komu by się chciało, co najwyżej to mogą pobić swoją partnerkę. Ofensywnych impotentów wyręcza Lindelof i potężne Luton Town zostaje pokonane. W następnej kolejce Everton Erik ten Hag został wysłany na trybuny za pyskówki i miał idealną pozycję do podziwiania gola Garnacho. Ciężko chwalić Argentyńczyków, ale tutaj każdy musi się przełamać. Mimo ostatecznego rezultatu wcale nie było tak, że Everton nic nie grał. Przeciwnie, jeśli mieliby troszkę więcej szczęścia, to kilka bramek mogliby wcisnąć, a tak to smutny Rashford i francuski Will Smith podwyższają przewagę gości. Najważniejszy mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów. Jeśli Manchester nie wygra z Galatasaray, no to praktycznie awans do fazy pucharowej mówi papa. Dobrze nam znany scenariusz. United wychodzi na dwubramkowe prowadzenie i teraz bez czerwonej kartki, ale z nieziemską formą Onany dostają na dziurę. Śmieszne, że wystarczy kopnąć piłkę mniej więcej w środek bramki i to za każdym razem gwarantowało gola dla gospodarzy. Remis. Żeby diabełki awansowały, to muszą wygrać z Bayernem, a Kopenhaga musi zremisować z Galatą, ale o tym trochę później. Oj tak, trochę później. Bo teraz ponownie meczyk z Newcastle. Nie puchar, a liga, ale niech was to nie zwiedzie. Mimo że inne rozgrywki, to upokorzenie takie samo. Zmienił się jedynie wymiar kary i zamiast trzech bramek wspaniałomyślne sroki strzeliły tylko jedną. Dawno nie wspominałem o łysym Mesjaszu, więc gdzieś przy końcu spotkania diabełki strzeliły bramkę ze spalonego i nie została oczywiście uznana, ale łysy. Łysy na konferencji po meczu i tak powiedział, że może nie zagrali jakoś super, ale bramkę zdobyli i brakło trochę szczęścia, żeby została uznana, a wtedy byłoby pięknie. Anomalie, anomalie, anomalie mają to do siebie, że czasem się jakaś zdarzy, raz częściej, raz rzadziej. I tak jak anomalią był remis Chelsea z Manchesterem City, tak anomalią jest wygranie diabełków z The Blues w całkiem niezłym stylu. Oczywiście nie obyło się bez wylewów i garstki szczęścia, ale ostatecznie to gospodarze dopisują 3 punkty do swojego niesamowitego wyniku. Żeby równowaga była zachowana, to 3 dni później na Old Trafford przyjeżdża Bournemouth i ten Hag w najbardziej frajerski sposób zostaje taktycznie poskładany przez Iraolę. I najlepsze jest to, że trener Wisienek po meczu na konferencji dosłownie wyeksponował taktyczną mizerność Holendra, tak jak raperzy eksponują wypożyczone samochody na przykład.
I truskawka na torcie. Ostatni mecz Ligi Mistrzów w tym sezonie w wykonaniu Manchester United, bo oczywistym jest, że oni nie wygrają z Bayernem. Ja nie wiem, czy by z ich dziećmi wygrali. Odpadają w fazie grupowej, ale to nie jest takie zwykłe odpadnięcie, to jest rekordowe odpadnięcie. Jako pierwszy angielski zespół kończą fazę grupową, tracąc aż 15 bramek. Piękny rekordzik. W lidze jest lepiej, ale nie jakoś bardzo. Bilans bramkowy wynosi -3. Oczywiście nie poruszyłem wszystkich tematów w tym filmiku, bo byłby dłuższy niż wersja reżyserska Władcy Pierścieni. Ale kwestie takie jak transfery, przygotowanie fizyczne zawodników, zmiana właściciela, jacy piłkarze poczynili postęp pod Erikiem oraz czy Erik to właściwy trener, zostawiam wam. Zróbcie analizę w sekcji komentarzy albo mnie zwyzywajcie, że zjechałem wasz ulubiony klub, obojętne. Na koniec dziękuję Sonixowi za bycie wspierającym. Tobie też mogę podziękować w tej sekcji, jeżeli zakupisz takie wyróżnienie. No to tyle, ja się żegnam. Żegnam.